Długie, miałaś fajną dupę, a ja jadłem zupę, potem piłem wódę, no bo byłem w klubie. Chyba ciebie kocham, chyba lubisz mnohal,
Ja idę B, chodź ktoś ze mną.
no
To ja mogę pójść.
Ja mam iść.
Wziąłbym cię na chatę, sypnął ci ale ja nie wącham, tylko hip-hop wciągam.
Dobra, witam z powrotem.
Kolejna zwrota, siemano, co tam?
Jesteś ładna dziwko, jesteś ładną
Mów mi, czy idą tylko. Ja tam palaka rzucę.
Jakbym umiał miłość, to bym cię poderwał, ale ja nie umiem i dalej piję wódę. Widziałem w klubie cię, chyba zakochałem się, albo nie, albo nie, albo nie.
Port.
Jest, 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 jest.
Lubisz ćpać, chyba lubisz dupy dać, a to źle, a to źle, a to źle, a to źle.
Leży?
Widziałem w klubie cię, chyba zakochałem się, albo nie, albo nie, albo nie, albo nie. Chyba lubisz ćpać, chyba lubisz dupy dać, a to źle, a to źle, a to źle, a to źle. Chciałbym, żeby było lepiej, żebyś już przestała ćpać. Moje serce bije, okej, twoje napierdala W klubie żony nie szukam, w klubie żony nie szukam, w ogóle żony nie szukam.
Kurwa, w oknie mam.
Było rolnik szuka żony, teraz raper szuka żony.
Nice.
Ja już myślałem, że w pizdę, bo mam mafę.
Że ja mu go nie zabiłem, że ja mu go nie zabił, to ja bym się chyba powiesił.
Możesz na mnie liczyć. Życie to nie tylko balet, znowu stałaś w faje, dziwko, chciałbym z tobą tańczyć.
No bo lakacza, wiesz?
Ciągnąć krechę, trochę się nie dobraliśmy, więc odejdę lepiej. Szanuj siebie, suko, bo kto to zrobi, suko? Jak sama jesteś suką, ogarnij dupę. Widziałem w klubie
Chodź, o, idź ktoś na mida.
Dobra, za ile będziecie, bo już ligę odpalam.
Chwila.
dupy dać, a to źle, a to źle, a to źle, a to
Mid, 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 mid.
Chyba zakochałem się, albo nie, albo nie, albo nie, albo nie. Chyba
Leży jeden. Ale mi drugi wyjebał.
Las...
Kurwy kłopoty.
Nice.
Na, na, na dole.
A to liga się odpaliła, ja się dziwię, co to.
Ale mam formę, fajnie mi się w C S A gra. Frajer się jebie w głowie.
Na midzie są.
Ale mi wyjebał bomb bombę, kurwa, z digla.
Ty, co ja mam tutaj zrobić?
Widziałeś to?
Widziałem. Normalne dwa kile.
Tak, no ale... Jak pier...
W Panterze ma... A. No wiedziałem, że gdzieś tam jest. Co to za gówno leci?
Ja bym włączyłem jakieś pierwsze dziesięć muzyk z YouTube'a. Playlisty.
Nie, ty dobra, ale z... co ja mam tu zrobić? Weź ty zobacz.
Pa, pa, pa. dwa zero dwa pięć freestyle. Yeah. Ja. Wow, wow, kurwa, wow. Jazda.
<laughs> Jebem ci mam bratucha.
Dobra, widzisz?
Kuba.
No.
Co ja mam tutaj zrobić? Weź zobacz.
Czego już patrzę? No to drugie.
No klikam na to.
To nie, musisz się Bartka spytać, bo już nie pamiętam, co się robiło.
Wierzba.
No.
Zobaczysz do mnie na streama?
Zaraz.
No.
Kolejna zwrota, siemano, co tam? Po głowie jeden.
Gramy. Czekaj, rozjebę ich i ten. Pomogę.
Po głowie drugi obity.
O kurwa, jak się przestraszyłem, ty.
Bo on ma coś zjebane z samouczkiem.
Spoko. Co masz nie tak? Co masz z tym samouczkiem?
Strona K Z
Szkola.
Ale mu wyjebałem jednemu.
W pałacu są?
Ta. Trzech jest w pałacu. Cofaj, Bartek.
Jakim cudem? Wydupcyć to.
Co za kurwa debil.
<laughs>
A i chuj, coś tak czułem, że tak będzie.
Ja myślałem, że został tylko. Ja kurwa nie patrzę na górę.
Ba, a, a, a. Daj ktoś broń. Dzięki.
Dobra, idę z tobą na T T. Rzucam palaka na to. Nice.
Aka bomb ramp. Dance, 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 butter, butter.
Kurwa, syn mnie nie widział, mogę mu kosę zrobić.
Yo, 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 motherfucker, motherfucker.
No to fucking...
Kim śpi mojego ptaka.
Ej, kurde.
Nie wiem, dzisiaj formę na C S A.
A dawaj back ktoś. Rotuj do...
Co ja zrotuję? Mid, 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 mid.
A będzie B.
Ja nigdy nie mam formy C S A, jak nie jesteśmy terrorystami.
Weź mnie tu busnij. W tym miejscu. Chodź tu. No.
Kurwa, wyszedł! A ja cię boostuję. Ja pierdolę, co za chujowy pomysł.
Ja byłem cały w niego magazynek. I tu jeden.
Gdzie są?
Nie wiem, mam pakiet. Wyjebał ci kto?
<laughs>
To rzuć mi awkę, ja ci kupię M-kę. Daj mi aw awką zagrać.
Kogo ja zabiję?
Tu, nie kurwa. Daj mi awkę.
Ciebie?
Ała, no nie wyciskaj mi tych pryszczy.
Chuju.
Co?
Daj mi awkę.
No ała! Wiesz jak to boli?
Nie.
W ligę sobie nie pogramy.
Bomba.
E!
Bomba pałac.
W pałacu?
Kurwa! A mi wykurwił z shotguna, to mi łeb urwał.
Do moich ziomów nie mówię bracie, bo jedynego mam od narodzin. Chociaż porwane mamy relacje i nie zawsze nam to wychodzi. Sam, wiesz, nie wiem czy to źle, że z obcymi mam braterski kontakt. To nie tylko bite pięć, raczej ciężka gadka o najgorszych troskach.
Co to leci?
Tak miałem od zawsze, chcę być dla swoich jak na serce miód.
A.
By nigdy nie powiedział o mnie, kurwa, to był słaby punkt.
O, to dobrze wiedzieć.
Właśnie trwa dwunasta runda i od kilku lat leci pierwsza minuta.
Wzięła
Mój katman od szóstej ma skille
Yy, talerz jest na parapecie.
Ale to ten mały.
Ale to, to, to chcesz takie odkupić? Action były.
Keep on secret.
Nie ma, że wracasz, musisz być w pionie nawet jak toniesz. Dla nich jesteś jak pieprzony Batman, zawsze zapewnisz szczęśliwy koniec. Daj mi powód, bym się podniósł. By być skurwielem, podaj powód mi.
Secret.
Wszyscy dziś walczą o podium.
Szmata, by mu głową o krawężnik zaczął tak napierdalać śmieciowi.
Znowu mi ręce zjebał.
Idę po wodę.
By być skurwielem, podaj powód mi. Wszyscy dziś walczą o podium.
Co? Nie. Uspokój się, pogramy. No ja nie wątpię.
Gdzie wierzba poleciał?
Znowu mi się ten C S zjebał. Muszę znowu, znowu we...
Kurwa mi chłop wyjebał bombę. Nie wychylaj, bo on jest dobry z tego digla, jebaniec.
Choć nigdy nie czułem się jego więźniem. Czuję się wolny i nadal spokojny i pewien tego, że życie jest piękne. Daj mi powód, bym się podniósł. By być skurwielem, podaj powód mi. Wszyscy dziś walczą o podium. Ja wciąż się staram, by nie gonić ich. Daj mi powód, bym się podniósł. By być skurwielem, podaj powód mi. Wszyscy dziś walczą o podium. Ja wciąż się staram, by nie gonić ich.
Dobra, gram digla.
Ja dole, no nie wytrzymam!
Bity w chuj.
Kiedy będzie bomba na Inter? Ściągam konia w alegacie. Ściągam konia w alegacie.